Najemnicy to nieodzowny element wojskowego świata, ludzie, którzy dosłownie zarabiają na wojnie. Wojska najemne niejednokrotnie odgrywały istotną rolę w przebiegu prowadzenia wojny i polityki, a jak wiadomo, te dwie rzeczy zawsze idą w parze. Wiedźmin, który garściami czerpie ze znanego nam świata, nie jest tutaj wyjątkiem i swoje własne wojska najemne posiada. Witam serdecznie, z tej strony Raptor i zapraszam Was do kolejnego materiału z serii Wiedźmińskich Arkan o kondotierach, najemnikach z Koviru. Historia wojsk najemnych z Koviru i Povis lub szerzej znanej Wolnej Kompanii zaczęła się po tak zwanej Nocy Noży i Pochodni, czyli po powrocie Esterada Thyssena na tron, po wcześniejszym jego obaleniu. Był to krwawy przewrót na królewskim dworze, po którym wielu popleczników byłego już uzurpatora zostało wpędzonych do lochów. Po jakimś czasie jednak król znalazł idealne zajęcie dla zwolenników poprzedniego władcy, jednocześnie oddalając ich od kraju, zarazem zarabiając na tym. Bądź co bądź, Kovir i Povis to istna wiedźmińska Szwajcaria. Są to wyjątkowo bogate ziemie dysponujące kopalniami szlachetnych kamieni, rozwiniętym handlem i bardzo wygodną polityką zagraniczną, starającą się trzymać wszystkich z dala. Tak przynajmniej ma to wyglądać, bo choć Kovir zawsze zachowywał neutralność, to zdarzało im się również wspierać pieniędzmi Redanię walczącą z Nilfgaardem. Rzecz jasna, nikt nie był w stanie powiedzieć, skąd tak naprawdę są te pieniądze. Wracając jednak do samych zainteresowanych, Wolna Kompania, złożona z byłych żołnierzy i więźniów politycznych, to elitarna i wyjątkowo honorowa jednostka najemna, służąca podczas II wojny z Nilfgaardem pod flagą Redanii. Największym znanym nam osiągnięciem jednostki było przysłużenie się podczas bitwy pod Brenną, największej znanej nam bitwy w świecie Wiedźmina, kiedy to banderie Wolnej Kompanii pod dowództwem Adama Pangratta dzielnie odpierały ataki dywizji Nilfgaardu, osłaniając przy tym i wręcz ratując dodatkowo odcięty ochotniczy chów mahakamski. Śladem za Temerczykami szło równym i zwartym krokiem inne wojsko, szara, niemal bezbarwna kawaleria, nad którą nie powiewały chorągwie ani proporce. Przed jadącymi na czele kolumny dowódcami niesiono ozdobioną końskimi ogonami tykę z poziomą poprzeczką, do której przybite były trzy ludzkie czaszki. Wolna Kompania, wskazał szarych jeźdźców, kondotierzy, najemne wojsko. Co warto zaznaczyć, kondotierzy przed bitwą mieli z początku strategiczną przewagę pozycji, bo zwiad Nilfgaardu ich nie wykrył. Gdyby tego było mało, dzięki słodkiej trzpiotce, kolejnemu dowódcy kompanii, Na zwiadzie udało się rozeznać na siłach zbrojnych cesarstwa. Wolna Kompania walnie przyczyniła się do zwycięstwa, oddalając groźbę panowania Nilfgaardu na północy przynajmniej na kilka kolejnych lat. Najemnicy często nie z wyboru, którym wiwatowano po wszystkim jak prawdziwym bohaterom, którymi bądź co bądź byli. W tym filmie to by było na tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych materiałach na moim kanale.